Zanim na dobre rozpocznie się to nagranie, jedna, ale ważna uwaga. Tematem dzisiejszego odcinka jest kraj, którego nazwę zapisuje się jako Kiribati, ale wymawia Kiribati. Tyle, że tak jest w oryginale albo na przykład w angielskim. Tymczasem, według poradni języka polskiego, po naszemu powinniśmy to słowo wymawiać zgodnie z zapisem, czyli właśnie Kiribati. Dlatego na przykład ja, kiedy od czasu do czasu nagrywam o tym państwie jakieś poranne Instastory, też stosuję właśnie tę formę. I wiem, że dla osób, które interesują się regionem Pacyfiku i większość informacji na temat tamtejszych krajów czy wydarzeń czerpią mimo wszystko ze źródeł anglojęzycznych, może to być rażące, no bo jesteście przyzwyczajeni do zupełnie innego brzmienia. I ja to doskonale rozumiem. Ja sam tak mam z na przykład Sewillą, na którą odruchowo mówię Sevilla i ta wymowa brzmi dla mnie bardziej naturalnie. Ale w tym odcinku będę też prawdopodobnie używał takich słów jak Kiribatczyk albo Kiribacki, więc żeby zachować konsekwencję, będę się stosował właśnie do formy ugruntowanej w polszczyźnie. Także tyle tytułem wstępu i przejdźmy teraz do rzeczy. Do końca tygodnia David Lambourne, czyli dotychczasowy sędzia Sądu Najwyższego Kiribati, musi opuścić kraj. Jeszcze w kwietniu dostał na to dwadzieścia jeden dni i termin upływa właśnie w nadchodzącą sobotę, a mężczyzna poinformował już media, że dobrowolnie, samodzielnie uda się za granicę, żeby uniknąć sytuacji, w której byłby przymusowo wsadzony do samolotu. I mówi o tym, bo dwa lata temu jego deportację powstrzymało w zasadzie tylko to, że pilot odmówił startu z pasażerem doprowadzonym na miejsce właśnie siłą. Sprawa wyrzucenia Lambourna od dwudziestu kilku miesięcy budzi kontrowersje nie tylko na samym Kiribati, ale też daleko poza jego granicami. Krytycznie odnosiły się do niej Australia i Nowa Zelandia, a urzędująca w Nowym Jorku specjalna sprawozdawczyni O N Z do spraw niezawisłości sędziów i prawników wydała oświadczenie, w którym napisała, że jest zbulwersowana uderzeniem w niezależność kiribackiego wymiaru sprawiedliwości. I ten przypadek wywołuje takie zainteresowanie, bo jest symptomem problemów, z którymi w jakiejś formie będzie się musiało zmierzyć kilkadziesiąt krajów z całego świata. Najpierw skupmy się jednak na tej konkretnej sprawie z samego Kiribati. Kluczowa jest dla niej żona Davida Lambourna, Tessie. To jest prawdopodobnie najlepiej wykształcona kobieta w kraju. Gdy na nowozelandzkich uniwersytetach broniła dyplomy najpierw z prawa, a później ze stosunków międzynarodowych, to pracowała już w rodzimej administracji publicznej, w której konsekwentnie pięła się po kolejnych szczeblach do momentu, aż objęła najwyższe możliwe stanowisko. I gdy w dwa tysiące szesnastym roku prezydentem został Tannis Mamu, mianował ją szefową gabinetu politycznego, a dwa lata później ambasadorką na Tajwanie, czyli jednym z niewielu krajów, w którym Kiribati miało w ogóle placówkę dyplomatyczną. I zatrzymajmy się tu na chwilę.
To na tę wyspę, czyli właśnie na Tajwan, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku zbiegła chińska władza po przegraniu wojny domowej z komunistami. I przez następne dwie dekady świat zachodni uznawał ją za jedyną reprezentantkę kraju. No ale w latach siedemdziesiątych nie dało się już ignorować Pekinu, więc coraz więcej państw zaczęło z nim nawiązywać stosunki dyplomatyczne. Tyle tylko, że komuniści odmawiają relacji ze stolicami, które formalnie uznają Tajwan. Dlatego ten ostatni, żeby nie stracić swojej pozycji międzynarodowej, prowadził tak zwaną dyplomację dolarową. I to jest po prostu sponsoring, czyli najzwyczajniej w świecie płacił biedniejszym krajom za różnego rodzaju projekty, żeby nawiązywały z nim stosunki dyplomatyczne. I przez lata to się w miarę sprawdzało, ale od kiedy komunistyczne Chiny same zaczęły się gwałtownie bogacić i mogły już sypnąć większymi sumami niż konkurencja, no to nagle liczba państw uznających Tajwan zaczęła gwałtownie maleć. W dwudziestym pierwszym wieku zdanie zmieniło w tej sprawie dwadzieścia jeden krajów, ostatnio Nauru w styczniu tego roku. I tu właśnie wracamy na Kiribati. To jest jeden z zaledwie dwóch przypadków w ciągu ostatnich dwóch dekad, gdzie stało się odwrotnie. Czyli w dwa tysiące trzecim roku kraj przestał utrzymywać stosunki z Pekinem, a nawiązał z Tajpej. I ówczesny prezydent, zresztą z pochodzenia w połowie Chińczyk, twierdził, że komuniści próbowali się mieszać w wewnętrzne sprawy kraju, wpływać na prowadzoną politykę i tak dalej. Tajwan, który coraz szybciej tracił relacje dyplomatyczne, dbał o tę więź. Robił państwu prezenty, na przykład opłacił długi Kiribati u jednego z zagranicznych przewoźników lotniczych. Dlatego właśnie było to jedno z bardzo niewielu miejsc, gdzie wdzięczne Kiribati utrzymywało ambasadę, której szefową w dwa tysiące osiemnastym roku została Tessie Lambourne. Ale na stanowisku spędziła zaledwie rok, bo ten sam prezydent Tanis Mamu, który ją tam wysłał, niespodziewanie zerwał stosunki z Tajpej i znowu nawiązał je z Pekinem. I w zasadzie do dziś nie do końca wiadomo dlaczego. Tajwan twierdzi, że prezydent Kiribati żądał zdecydowanie za, za, za dużo pieniędzy i Chiny prawdopodobnie zaoferowały więcej. Ale konsekwencja jest taka, że Tessie Lambourne wróciła z zamkniętej ambasady wściekła, wstąpiła do partii konkurencyjnej dla ugrupowania prezydenta i krytykowała go tak głośno, że w dwa tysiące dwudziestym roku została wybrana szefową opozycji, którą w dodatku doprowadziła w wyborach do remisu. I rząd ma dziś większość tylko dlatego, że jeden członek parlamentu jest mianowany przez Radę Starszych, która tak się składa, że sprzyja akurat obecnemu prezydentowi. Dawna ambasadorka jest więc dziś największym zagrożeniem dla przywódcy kraju i stąd właśnie cała ta afera wokół jej męża.
David Lambourne zjadł zęby na miejscowym systemie sprawiedliwości. W latach dziewięćdziesiątych był obrońcą z urzędu, w następnej dekadzie głównym radcą prawnym rządu, a w dwa tysiące osiemnastym roku został sędzią Sądu Najwyższego. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku poleciał do Australii na szkolenie, co było dość niefortunne, no bo jak pamiętamy, rozpędu nabierała właśnie pandemia. Lambourne utknął więc w tym kraju dokładnie w czasie, kiedy jego żona wyrastała na nową gwiazdę miejscowej polityki. I dlatego, zdaniem opozycji, prezydent postanowił go wykorzystać jako środek nacisku na swoją najważniejszą rywalkę. W związku z czym Lambourne'owi odmówiono wejścia na pokład samolotu, którym Kiribati zwoziło swoich mieszkańców do domu podczas pandemii. Potem przestano mu wypłacać pensję i wreszcie próbowano rozwiązać jego umowę o pracę. Zaskarżył te działania i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Sąd Najwyższy przyznał mu rację. Kilka miesięcy później rząd ogłosił, że Lambourne został zawieszony w obowiązkach za nierzetelność, czyli, jak tłumaczył rząd, za dostarczanie pisemnych orzeczeń w niedostatecznie szybkim terminie, mimo że te opóźnienia wynikały właśnie z tego, że w czasie pandemii był uziemiony w innym kraju. Lambourne ponownie zaskarżył decyzję, ale w dniu, w którym Sąd Najwyższy miał się ustosunkować do tej sprawy, rząd zawiesił też jego przewodniczącego. I na tym się to nie kończy. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego Lambourne wrócił wreszcie na Kiribati. Władze natychmiast ogłosiły, że jego obecność w kraju stanowi zagrożenie i próbowały go deportować. I to jest właśnie ten moment, kiedy wspomniany pilot odmówił przyjęcia go na pokład. Sprawa znów trafiła pod obrady Sądu Najwyższego, który uznał próby wydalenia za niezgodne z prawem. W odpowiedzi <laughs> trzech sędziów tej instytucji także zostało zawieszonych i w ten sposób od prawie dwóch lat Kiribati nie ma już w swoim systemie sprawiedliwości działającej ostatniej instancji. I to wszystko oczywiście brzmi jak doskonała telenowela, jest interesujące same w sobie, ale tak naprawdę dla mnie najciekawsze jest coś, czego do tej pory jeszcze wam nie wyjaśniłem. A mianowicie, że David Lambourne, w przeciwieństwie do swojej żony, nie jest obywatelem Kiribati. To Australijczyk. Mało tego, żaden z tych zawieszonych funkcjonariuszy publicznych nie ma miejscowego paszportu. Wszyscy są Nowozelandczykami. I możecie się teraz zastanawiać, no ale jak to? Jak to jest w ogóle możliwe, że w jakimś kraju sędziami najwyższej instancji są tylko i wyłącznie obcokrajowcy? A więc tak się składa, że wcale nie jest to coś wyjątkowego. W takiej samej, albo chociaż podobnej sytuacji jest kilkadziesiąt różnych państw na w zasadzie całym świecie.
Każdy przypadek jest oczywiście trochę inny i żeby mieć pełny obraz sytuacji, musielibyśmy rozpatrywać jeden po drugim, a nie mamy na to całego semestru. Ale możemy wyróżnić z grubsza kilka kategorii. Pierwszą są na przykład kraje, które wyszły właśnie z krwawego konfliktu. Na przykład napięcia w Bośni i Hercegowinie są do tej pory tak silne, że dla zachowania równowagi pomiędzy tworzącymi ten kraj grupami etnicznymi jedna trzecia składu w tamtejszym Trybunale Konstytucyjnym to są właśnie obcokrajowcy powoływani przez Europejski Trybunał Praw Człowieka. System jest jednak chwiejny, no bo od stycznia tego roku w proteście przeciw takiemu międzynarodowemu nadzorowi swoich sędziów wycofali z tej instytucji Serbowie. Druga kategoria to są kraje, które w niepodległość weszły z mocno kolonialnym obciążeniem. Na przykład dla Jamajki ostateczną instancją jest tak zwana Komisja Sądownicza Królewskiej Rady z siedzibą w Londynie. I teoretycznie mogą w niej zasiadać doświadczeni sędziowie z wszystkich krajów brytyjskiego Commonwealthu, ale w praktyce, jak do tej pory, byli to praktycznie tylko Brytyjczycy. I w marcu tego roku Rada unieważniła wyrok w najsłynniejszej jamajskiej sprawie o morderstwo, w której równo dziesięć lat temu został skazany Vybz Kartel, czyli wielki gwiazdor miejscowej sceny muzycznej. Teraz sąd w Kingston musi do czerwca zdecydować, czy wokalista będzie ponownie sądzony i czy jednak wyjdzie z więzienia. I to jest akurat bardzo głośna sprawa, ale w jej cieniu już od jakiegoś czasu trwają na Jamajce dyskusje, czy może jednak nie skończyć z tą sytuacją, że po pierwsze najważniejsza instancja sądowa jest siedem i pół tysiąca kilometrów od domu, ale w dodatku zasiadają w niej ludzie innej narodowości. Ale jest też kategoria, w której państwa dobrowolnie godzą się na to, żeby ich sprawy rozpatrywali właśnie obywatele innych krajów. I ma to miejsce, gdy kraj zamieszkuje tak mało osób, że siłą rzeczy każdy jest z kimś w jakiś sposób powiązany, więc sprowadzenie profesjonalistów z zewnątrz ma zapewnić bezstronność. Dlatego na przykład w Trybunale Konstytucyjnym Liechtensteinu dla zrównoważenia miejscowych zatrudnia się zawsze jednego sędziego z Austrii i jednego ze Szwajcarii. W Sądzie Najwyższym Monako wszyscy sędziowie są obcokrajowcami, z reguły Francuzami. A w San Marino najwyższa instancja jest, no co prawda jednak złożona z miejscowych obywateli, ale już wszystkie sądy poniżej tylko z obcych. I tutaj no, prawie wyłącznie Włochów. Na Pacyfiku sytuacja jest jednak wyjątkowa. W żadnym innym regionie świata nie ma tak wielu krajów, w których zatrudnia się zagranicznych sędziów i nigdzie ci ostatni nie są aż tak liczni. Według danych zebranych w książce Foreign Judges in the Pacific doktor Anny Dziedzic z Uniwersytetu w Melbourne, konstytucje czternastu państw w Oceanii regulują w jakimś stopniu zatrudnienie w tej roli obcokrajowców i przez ostatnie dwie dekady aż trzy czwarte osób zasiadających w tamtejszych sądach um, nie miało lokalnego obywatelstwa.
Dlaczego akurat w tej części świata jest to tak powszechna praktyka? No, po pierwsze, to jest region, który najpóźniej na świecie zaczął wybijać się na niepodległość. W przytłaczającej większości mniej więcej od lat siedemdziesiątych wzwyż. Dlatego na przykład na Kiribati zarówno prezydent, jak i szefowie opozycji urodzili się w czasie, gdy ich kraj nie był jeszcze niezawisły. Więc tak naprawdę profesjonalne kadry, i to w każdej dziedzinie życia, w dalszym ciągu dopiero się tworzą. Po drugie, mówimy o bardzo małych populacjach, czasami mikroskopijnych. Trzymając się Kiribati, które i tak pod tym względem jest w górnej połowie regionu, no to mieszka tam sto trzydzieści tysięcy ludzi, czyli troszeczkę więcej niż w Wałbrzychu. Ale o ile z Glinika na Piaskową Górę, na upartego, <laughs> przejdę się na pieszo, no to większość krajów Oceanii leży na absurdalnie rozległym terytorium. Czyli znów, w przypadku Kiribati odległość pomiędzy najbardziej wysuniętą na zachód wyspą, a tą najbardziej wysuniętą na wschód, to jest aż cztery i pół tysiąca kilometrów. Czyli żebyście mieli porównanie, to jest dwa razy tyle, co z Warszawy do Lizbony. Więc w tak niewielkich społecznościach, po pierwsze, nie wszyscy będą się kształcić na wyspecjalizowanych prawników, którzy są biegli w kodeksach odziedziczonych jeszcze z reguły po Imperium Brytyjskim, a po drugie, nie wszyscy będą się chcieli na stałe przenosić z jednej wyspy na inną. Więc zatrudnienie obcokrajowców jest często po prostu najzwyczajniej w świecie bardzo praktyczne. Ale we wspomnianej książce doktora Anny Dziedzic autorka podnosi też kilka istotnych kwestii. Na przykład, czy ktoś z innym obywatelstwem faktycznie powinien być ostatnią, nieodwołalną instancją w sprawach konstytucyjnych, a więc kluczowych dla funkcjonowania danego państwa? Albo czy obcokrajowiec, i to w dodatku z innego kręgu kulturowego, może zrozumieć specyficzne, lokalne uwarunkowania, które no, niekoniecznie zostały ujęte we wspomnianych kodeksach, bo przypomnijmy, pisali je europejscy koloniści, w związku z czym em, te zapisy nie zawsze odpowiadają codziennemu życiu. I to jest oczywiście część dużo, dużo szerszego procesu budowania na nowo swojej lokalnej tożsamości, już bez żadnych zewnętrznych obciążeń. Dzieje się tak na przykład na Samoa, które w ciągu ostatnich kilku lat włączyło do swojego prawodawstwa niektóre miejscowe zwyczaje i już prawie wszystkie pozycje sądowe obsadziło swoimi własnymi obywatelami. Co prawda, nie wszyscy są równie dobrze wykształceni, ani nawet tak doświadczeni jak zatrudniani wcześniej Nowozelandczycy, ale rozumieją za to dużo lepiej właśnie te lokalne uwarunkowania, więc są w stanie wydawać prawdopodobnie trafniejsze wyroki. Ale dekolonizacji sądownictwa nie zawsze przyświecają takie społeczne cele. Czasami to jest tylko doskonała wymówka dla autokratów. W dwa tysiące szóstym roku Frank Bainimarama zrobił zamach stanu na Fidżi. Zresztą nie pierwszy. <laughs> Jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć, dlaczego akurat w tym kraju wyjątkowo często dochodziło do zbrojnych przewrotów, no to w czerwcu zeszłego roku nagrałem o tym odcinek z doktorem Łukaszem Kaczmarkiem i zostawię wam tutaj link w opisie.
W każdym razie, w dwa tysiące szóstym roku Frank Bainimarama zrobił kolejny zamach stanu i trzech sędziów, Australijczyków, uznało go za nielegalny. Prezydent więc ich zdymisjonował i zatrudnił nowych. Co prawda też obcokrajowców, bo ze Sri Lanki, ale propagandowo było to właśnie zerwanie z rządami białego człowieka. Swoją drogą, na Fidżi jest już demokracja i kraj dalej zatrudnia sędziów ze Sri Lanki i akurat dziewiątego maja skazali Bainimaramę na rok więzienia za próbę mataczenia w jednym z dotyczących go śledztw, więc <laughs> to może nie był najlepszy wybór z jego strony. No więc, wracając do początku naszej dzisiejszej historii. Z tego samego scenariusza korzysta w tej chwili prezydent Kiribati. Zdaniem opozycji uderzył w sędziego Lamborna, żeby usunąć z polityki jego żonę, a pozostali obcokrajowcy zostali po prostu pozbawieni stanowisk, bo mu się sprzeciwili. Kiedy ich zwalniał, to mówił publicznie, że broni kraju przed sądową tyranią. Ale w praktyce Kiribati już drugi rok nie ma Sądu Najwyższego. I co prawda, kraj ma trzech mm, bardzo doświadczonych lokalnych prawników, którzy mogliby zasiadać w tych ławach, ale tak się składa, że wszyscy są politykami opozycji, więc no, nie mają co liczyć na nominację. Zamiast nich prezydent mianował na jedno z tych stanowisk prokuratorkę generalną, która teoretycznie może więc teraz rozstrzygać w sprawach, w których sama jest stroną. Tymczasem do nadchodzącej soboty David Lamborn prawdopodobnie opuści kraj, ale jego żona Tessie zapowiedziała, że zostaje. I chociaż no, jeszcze nie jest znana ostateczna data, to następne wybory muszą się odbyć najpóźniej do sierpnia tego roku. Więc w najbliższych kilkunastu tygodniach zapowiada się wyjątkowo zacięta kampania w kraju, który nie ma Sądu Najwyższego.